Czekam jakoś, słuchaj, bo to chyba nie ma. Pamiętam, jak widziałam już na Klubie Wrocławskim. Tak, no jeszcze tam pięknie. Dobra. No to fajnie. Dobra.
Dzień dobry Państwu, jak co piątek witamy na spotkaniu z rektorem Uniwersytetu Wrocławskiego, profesorem Przemysławem Wiszewskim. Semestr powoli się kończy i w związku z tym, panie rektorze, co nowego, co w przyszłym semestrze?
W zasadzie ta kwarantanna nie wpływa na nasze funkcjonowanie, w tym sensie, że kontynuować będziemy w ciągu całego stycznia ten sposób pracy, jaki wypracowaliśmy w ciągu listopada czy grudnia. Jeżeli chodzi o okres następny, czyli przede wszystkim sesję egzaminacyjną i kwestię zaliczeń, to tutaj dość dużo zależy od tego, jak będzie wyglądała sytuacja Wrocławia. Bo jeśli Wrocław będzie dalej pozostawał w tym rygorze epidemicznym bądź w strefie czerwonej, to nie ma możliwości przeprowadzenia dużych egzaminów stacjonarnych, bo w zasadzie o to się najczęściej rozbijają te pytania, czy egzaminy będą stacjonarne, czy będą zdalne. Jeżeli będziemy działać w tej sytuacji epidemicznej, w jakiej jesteśmy w tej chwili, to musimy przewidzieć większość, zdecydowaną większość zaliczeń i egzaminów w formie zdalnej. Natomiast jedynie w przypadku tych zajęć, które są prowadzone w formie stacjonarnej i gdzie zaliczenie wymaga stacjonarnego spotkania się, nie wiem, porównania wyników eksperymentu, przedstawienia czegoś, to dopuszczalne będzie jak najbardziej przeprowadzenie tego w formie stacjonarnej. To również wymaga zgody dziekana, zapewnienia odpowiednich warunków bezpieczeństwa. Jeżeli zejdziemy w tym stopniu zagrożenia epidemicznego niżej, to przeprowadzanie takich egzaminów, zaliczeń w formie stacjonarnej będzie bardziej możliwe, choć oczywiście znów z odpowiednim zachowaniem środków bezpieczeństwa i za zgodą dziekana, który musi zagwarantować, że te warunki epidemiczne, ostrożnościowe zostaną spełnione. No i najważniejsze pytanie, co z kolejnym semestrem? I tu przyznam Państwu, mamy duży dylemat, bo z jednej strony nasze władze ministerialne zachęcają nas bardzo mocno do tego, żebyśmy już szykowali się do powrotu w formę stacjonarną, najlepiej bezpośrednio po tej tak zwanej narodowej kwarantannie, ale to uważam za nierealne. Natomiast jak będzie wyglądała sytuacja od początku marca, będzie bardzo dużo zależeć od poziomu wyszczepienia naszych pracowników, w pewnym mierze także studentów. No i tutaj obawiam się, że zaczniemy podobnie jak w tej chwili, to znaczy zaczniemy z większością zajęć w formie kształcenia zdalnego, kształcenia na odległość. Jedynie w przypadku zajęć praktycznych będziemy stosować zajęcia stacjonarne. Natomiast jeśli ten poziom zaszczepień będzie rósł, a liczba zakażeń będzie spadać, to stopniowo będziemy przechodzić do formy hybrydowej w większym zakresie stacjonarnej w przypadku tych kierunków eksperymentalnych.
Natomiast na pełną formę stacjonarną ja bym w tym roku akademickim raczej nie liczył, powiem szczerze. Więc będziemy zalecać dziekanom, żeby przygotowali zajęcia, programy zajęć, budynki do stopniowego powrotu do zajęć hybrydowych i być może za egzaminów stacjonarnych po semestrze letnim. Natomiast ten powrót pełny do zajęć stacjonarnych przewiduję dopiero z dniem 1 października kolejnego roku akademickiego. No nic nie wskazuje na to, żeby ta sytuacja epidemiczna miała się gwałtownie, gwałtownie poprawić.
No tutaj pytania epidemiczne kolejne właśnie w tej chwili do mnie przyszło, czy pan rektor będzie się szczepił?
Oczywiście, że tak. To od razu powiem, jeśli tylko będzie taka możliwość, to mój pierwszy krok to będzie zaszczepienie. Zrobię zdjęcie, żeby wam pokazać jakieś selfie ze strzykawką. Nie mam wątpliwości, proszę Państwa, i to jeśli chodzi o to nasze naukowe podejście, a tylko z takim tutaj do Państwa przychodzę, to nie ma innego, lepszego sposobu na opanowanie epidemii niż masowe, i to jeszcze raz podkreślę, masowe szczepienia, bo jeśli nawet dopuszczamy tą dobrowolność szczepień, to musimy pamiętać, że jeśli zaszczepi się niewielka część naszej populacji, a pamiętajmy, że szczepienia dotyczą osób dorosłych, natomiast nie dzieci, to ci, którzy nie będą się szczepić, będą ciągle potencjalnymi nosicielami choroby i dzieci, które będą wchodzić w wiek dorosły, a które będą miały większą podatność wtedy na zakażenia, będą zagrożone tymi zakażeniami. Krótko mówiąc, cały czas będziemy funkcjonować jako takie swoiste siedlisko tej choroby. Co więcej, nikt nie jest w stanie powiedzieć, na jak długo utrzymuje się odporność, którą nam zapewni szczepionka. Więc jeżeli chcemy opanować tą epidemię, to powinniśmy jak najszybciej, jeśli to jest możliwe, to w całości społeczeństwo dorosłe, jeśli nie, to w jak największym zakresie wszyscy się wyszczepić. Dla dobra siebie, ale też dla dobra swoich dzieci, wnuków, całej naszej wspólnoty.
Teraz temat, który może warto powiedzieć, nie było jeszcze o tym pytań, ale wiemy, że to przychodzi, to znaczy przychodzą święta Sylwester i mamy szczególne obostrzenia z tym związane, a jednocześnie wiemy, że nasi studenci na przykład mieszkają w akademikach, będą przyjeżdżać, wracać. Jakie tutaj są zalecenia uniwersytetu, jak ta sytuacja wygląda?
Czy wiecie Państwo, to też musimy zachować wiarę w swoich studentów i pracowników. Ja zawsze uważam, że to są po prostu bardzo mądrzy, racjonalni ludzie. To znaczy nikt nie będzie ryzykował, że jak zacznie kichać albo jak wujek nie miał smaku i węchu, to nikt nie będzie wracał do akademika, gdzie są jego koleżanki i koledzy. Raczej będzie zostawał w domu, odczeka, poczeka, zobaczy, czy jest zdrowy, nie będzie przecież ryzykował, że zakazi innych. Natomiast z drugiej strony pamiętajmy też i zachowajmy spokój, że nasi studenci i pracownicy po prostu się odwiedzają, jeżdżą, wracają do domów. To nie jest też tak, że ta migracja, choć duża i ta wymiana rzeczywiście niesie ze sobą ryzyko, spowoduje jakąś drastyczną, drastyczną zmianę.
Nadal uważam, że zachowywanie tych środków bezpieczeństwa, które zachowujemy, gwarantuje nam, że będziemy mogli spokojnie funkcjonować. Ja tylko przypomnę, że cały czas mamy studentów w akademikach. Poziom zachorowań jest minimalny, nigdzie nie powstało żadne źródło zakażeń, jakieś ognisko zakażeń, ani na uniwersytecie w jakiejś większej skali, ani w akademikach. Ja jestem dumny ze swojej wspólnoty. Naprawdę są to ludzie, którzy wybrali studiowanie, racjonalne podejście do świata i nie widzę tutaj zagrożenia z tego tytułu.
Zanim kolejne pytanie, to jeszcze informacja, ponieważ niektórzy studenci być może w Sylwestra będą musieli na przykład z jakichś przyczyn być w akademikach, a jak pamiętamy, tam będzie zakaz poruszania się czy wychodzenia od 19.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc chyba poprosimy pewnie naszych studentów, żeby na bieżąco śledzili to, co...
Znaczy, no wszystko wskazuje na to, że będzie ten zakaz i to nie zależy on od nas, to jest po prostu zakaz, który został sformułowany przez nasze władze. No, ja zawsze zachęcam do zachowania bezpieczeństwa, więc może lepiej tą jedną, przepraszam, sylwestrową imprezę w życiu sobie podarować, może lepiej spędzić ją w gronie dwóch, trzech osób. Możecie wyjść o 19:00, bawić się w tym niewielkim gronie, wrócić sobie nad ranem, nikt tego nie będzie przecież zabraniał. Chodzi o to, żeby nie gromadzić się w dużej liczbie dużymi tłumami i nie stwarzać zagrożenia transmisji wirusa. Czy to jest rzeczywiście tak, że na świeżym powietrzu ten wirus się przenosi? Ja wątpię. Wiele razy mówiłem, że badania nie wskazują na to, żeby kontakty na świeżym powietrzu groziły dużym ryzykiem transmisji wirusa. No ale okej, takie jest zarządzenie, my przestrzegamy prawa, więc bardzo Was proszę, żebyście zaplanowali te swoje spotkania, imprezy, może po prostu w bardzo małym gronie, a może spędzili je w białej sali. Ja spędzam tak wiele lat i muszę Wam powiedzieć, zabawa jest przednia zawsze. Z trójką dzieci, psem i dwoma chomikami po prostu bawimy się na ubaw.
Mamy kolejne kilka pytań,
Mhm.
które są związane z prenumeratami, które uniwersytet zaproponował studentom, a potem się z tego wycofał.
Mhm.
Jak pan może to skomentować?
Mhm. Że są pytania?
Nie, no pytania są różne. Na przykład, czy pan przeprosi za tę prenumeratę, czy uważa pan, że to są właściwe media, które chcemy czy promować, czy w ogóle promujemy, udostępniając prenumeratę, ten czy inny tytuł?
Mhm. No. Mhm. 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 No, proszę Państwa, ja tu jestem w wielkim kłopocie. No może dlatego, że po prostu mam już swoje lata i przez to inaczej widzę ten świat. Ale żeby było jasne, i to mówiłem od samego początku, uniwersytet nie jest polem do żadnych sporów światopoglądowych. Natomiast z drugiej strony jest miejscem, gdzie ludzie spotykają się bardzo różni, gdzie mają bardzo różne poglądy i my mamy nauczyć ich, jak ze sobą rozmawiać.
Mamy taką popularną metaforę bańki informacyjnej, towarzyskiej, w której coraz więcej osób się zamyka, spotyka ze swoimi przyjaciółmi, dyskutuje z nimi. Ja uważam, że uniwersytet jest miejscem, gdzie te bańki muszą pękać, ale pękać w sposób taki racjonalny, kontrolowany, że trzeba się poznawać, dyskutować ze sobą, wymieniać się poglądami, falsyfikować swoje hipotezy. W tym kontekście samą akcję uważałem i uważam za bardzo cenną, bo miała ona pozwolić studentom na możliwie szerokie zapoznanie się z treściami obecnymi w prasie i powiem wprost, ja bardzo szanuję moich studentów i uważam, że oni są naprawdę mądrymi ludźmi i potrafią odróżnić dobre dziennikarstwo od kiepskiego dziennikarstwa, czasami od bardzo złego dziennikarstwa, ale muszą mieć na to szansę. Ktoś ich musi tego nauczyć. Nie czytam pewnych gazet, więc trudno mi powiedzieć. Polegam na swoich pracownikach i ja mam do nich zaufanie. Jeżeli zdarzył nam się taki przypadek, który doprowadził do tak wielkiego wzburzenia, to zareagowaliśmy tak, jak moim zdaniem powinniśmy. To znaczy, żeby uniknąć tych konfliktów, żeby uniknąć tych sporów, wycofujemy się z tej działalności na chwilę obecną, wrócimy do niej, konsultując ją lepiej z samorządem studenckim, bo nie zmieniamy swojego podejścia. To znaczy uniwersytet musi być miejscem, gdzie ludzie spotykają się i wymieniają swoje opinie, gdzie badają sprawy, gdzie szukają prawdy. I nie jest to też miejsce, gdzie dominuje jeden światopogląd. Zawsze będzie tak, że ktoś nas nie będzie lubił, żeby było jasne. Zazwyczaj tak jest. Naukę lubi się wtedy, kiedy potwierdza własne hipotezy, nie lubi się wtedy, kiedy ich nie potwierdza. Szanujemy wszystkich naszych studentów. Wielokrotnie to mówiliśmy i wielokrotnie dawaliśmy temu wyraz. No i cóż mogę jeszcze powiedzieć? Znaczy nie bardzo wiem, za co miałbym przepraszać. Oczywiście, jeżeli zostanie to jakoś wyeksplikowane, to postaram się odpowiedzieć. Ja dostałem dwa listy w tej sprawie. Z reguły nie odpowiadam na pisma, które są mailingowo do mnie przesyłane, bo ciężko powiedzieć, kto za nimi stoi, ale oba były bardzo kulturalne. Oba zwracały uwagę na problem, zareagowaliśmy, dyskutowaliśmy o tym cały wczorajszy dzień, w zasadzie temu poświęciliśmy. Jak pogodzić te interesy sprzeczne, ponieważ bardzo dużo studentów skorzystało już z tej akcji i nie chcieliśmy też im sprawiać zawodu i rezygnować z tej działalności. No, wypracowaliśmy jakieś rozwiązanie. Będziemy się starali polepszyć naszą działalność. A jeśli kogoś nasza działalność skrzywdziła, sprawiła przykrość, no to możemy przeprosić w tym sensie, że na pewno nie chcieliśmy tego zrobić, nikt z nas. Staramy się i to bardzo mocno będziemy zawsze podkreślać, jednak pokazać różne oblicza tego świata.
Około rok temu słychać było o badaniach poszukiwawczych aktu erekcyjnego Uniwersytetu Wrocławskiego. Ponoć miał się znajdować w filarze gmachu głównego. Czy coś o tym wiadomo?
Obawiam się, że to profesor Burdukiewicz, który prowadził wtedy takie badania, mógłby coś więcej powiedzieć. Na ile mi wiadomo, to takiego aktu nie odnaleziono w trakcie żadnego z badań, które były prowadzone tutaj archeologicznych w trakcie przebudowy czy remontu uniwersytetu.
Mamy nasz złoty pociąg. Jednym <laughs> słowem będziemy poszukiwać, ale nie rozkopiemy chyba całego.
Ale za to bardzo ciekawe rzeczy odnajdowano w trakcie remontu auli. I tutaj pamiętają być może Państwo taką historię o znalezieniu liściku, który był ukryty w jednym z załomów auli, o odnajdywaniu też ukrytych do tej pory malowideł. Jedno z nich będziemy odnawiać właśnie w trakcie remontu, także myślę, że zobaczycie coś, czego do tej pory nie widzieliście jeszcze w naszej auli, a niektóre fragmenty z auli zostaną przeniesione. Nie tylko dlatego, że chcemy jak najszerzej pokazywać naszą aulę, ale dlatego, że tuż po wojnie aula była mocno zniszczona. Te freski były odnawiane także przez naszych własnych twórców, artystów, niekoniecznie w sposób zupełnie profesjonalny. Dzisiaj będziemy raczej starali się te elementy jakby przenosić do muzeum, żeby pokazać tą ciągłość troski o dziedzictwo kulturowe, natomiast odnawiać w zgodzie z obecnymi trendami w sztuce konserwatorskiej aulę tak, żeby rzeczywiście była tą aulą barokową, a niekoniecznie z elementami dwudziestowiecznej sztuki.
Kolejne pytanie, właściwie ono padło już wcześniej. Czy mimo pandemii będzie zimowa rekrutacja na studia?
Tak, zimowa rekrutacja rusza na kilku kierunkach, oczywiście nie w całym uniwersytecie, bo nie wszystkie kierunki prowadzą taką rekrutację, ale tak, wydaje mi się, że już powoli się nawet rozpoczyna.
Na pewno matematyka, na pewno inżynieria geologiczna.
Tak, tam są wybrane kierunki. Także w przypadku rekrutacji na te studia będziemy przechodzić te same etapy jak w przypadku rekrutacji letniej, no tylko z pewnym przyspieszeniem.
I kolejne pytanie, co z akcją wsparcia Uniwersytetu dla rodziców?
Mhm.
Ona ruszyła i na jakim jesteśmy etapie w tej chwili?
Tak, w tej chwili zebrałem już informacje od dziekanów. No, sytuacja lokalowa jest jaka jest. W większości przypadków niestety nie ma miejsc, które można by przeznaczyć na te pokoje, o czym marzyłem zresztą, pokoje opieki dla dzieci. Na pewno będziemy się starali tam, gdzie tylko to jest możliwe, montować przewijaki w przyszłym roku, tak żeby tą część przynajmniej zabezpieczyć, bo ich nie ma po prostu na uniwersytecie. W związku z tym zastanawiamy się też nad innymi działaniami alternatywnymi, w tym między innymi nad takim twardym działaniem. To aż boję się myśleć, bo przecież pewnie główna księgowa mnie słucha i dyrektor finansowy, ale zastanawiamy się nad jakąś formą dopłat dla żłobków, zwłaszcza dla naszych pracowników. Jest to jednak duże zadanie, duże wyzwanie finansowe, także ze względu na takie przeszkody formalno-prawne, ale mam to cały czas w głowie i na pewno będziemy nad tym pracować. Wiem też, że pan Łukasz Prus pracuje nad waszymi ankietami i wnioski z tych ankiet będzie mi przedstawiał. Myślę, że tuż po nowym roku spotkamy się i szczegóły tej akcji będziemy omawiać. Ale tak, wsparcie dla naszych rodziców, dla rodziców pracowników, rodziców doktorantów jest jednym z naszych priorytetów.
Kolejne pytanie, i ono jest ciekawe bardzo, zastanawiam się przede wszystkim, przez kogo zadane. Jak pan uważa, czy pandemia i dziwny, czy taki ograniczony sposób przeprowadzenia matur, jak on wpłynie na jakość studiowania tych przyszłych roczników i na to, kto dostanie się na uniwersytet?
No, to jest pytanie z takiej kategorii trochę wróżebnych, natomiast ja mam ogromne zaufanie do ludzi młodych i patrząc też na swoje dzieci, które są w wieku od właśnie maturalnego przez 8. klasę i zaczynają dopiero kształcenie w szkole podstawowej, ja widzę, że z jednej strony dzieciaki naprawdę angażują się w to, co ich naprawdę interesuje. Znaczy potrafią całe dni spędzać na rozważaniu pewnego aspektu, na zagłębianiu się, poszerzaniu swojej wiedzy. Niechby i to był szczególny charakter broni użytej w jakiejś grze RPG, to powoduje, że sięgają po opracowania historyczne, starają się dowiedzieć czegoś więcej. I paradoksalnie takie, ja używam świadomie tego słowa dziecięce, ale nie absolutnie negatywnie je wartościując, podejście jest podejściem studenckim. Znaczy tego byśmy chcieli, żeby nasi studenci mieli w sobie pasję, żeby nasi studenci skupili się na tym, co jest dla nich ważne, poznając nieco szerzej, jednocześnie widzieli to, co jest ich sensem studiowania. Więc na pewno będą jakieś braki. Mój Boże, kto nie ma braków? Ja pamiętam, że studiowałem i też jakieś braki musiałem nadrabiać. Ale z drugiej strony, jeśli jest pasja, jeśli jest ta miłość, to naprawdę jestem przekonany, że te roczniki nie będą w niczym ustępować tym, które kształciły się normalnie, stacjonarnie w swoich szkołach.
Pytań więcej nie mam. Nie wiem jeszcze, czy są jakieś na YouTubie, bo tak przeskakuję.
Ja chcę coś powiedzieć.
No, już oczywiście.
Tak.
Więc właśnie mamy jeszcze 10 minut, o to chodzi.
No więc ja też chciałem powiedzieć coś o tym, co nas czeka w przyszłym roku, bo w zasadzie to jest chyba już nasz ostatni live przed świętami, prawda?
Tak.
Potem będą święta, Nowy Rok. Mamy swoje plany na ten 21 rok. Ciężko powiedzieć, czy uda nam się wszystkie zrealizować, no bo czasy są jakie są. Nie będę Wam obiecywał, że będziemy rozwijać nowe inwestycje infrastrukturalne, bo nie jestem w stanie tego powiedzieć. Finanse są wielką niewiadomą w chwili obecnej. Natomiast mamy bardzo konkretne plany, które mają pomóc naszym pracownikom i studentom w rozwijaniu działalności naukowej i dydaktycznej i w życiu na uniwersytecie. Pomijając te kwestie społeczne, bo o tym dość dużo mówimy za każdym razem, tutaj chcę się skupić już na tych bardziej takich twardych rzeczach, więc przede wszystkim będziemy rozwijać nowy sposób aplikowania o granty. Chcemy powołać biuro obsługi projektów, które będzie kompleksowo wspierać wszystkich, którzy będą chcieli aplikować o zewnętrzne źródła finansowania. I to jest bardzo ważne, bo do tej pory było to dość rozproszone.
Zapewnialiśmy to wsparcie naszym pracownikom, ale w naszej ocenie w stopniu niewystarczającym. Bardzo chcemy, żeby nasi pracownicy czuli, że uniwersytet ich realnie wspiera. Od momentu, kiedy pojawiają się z pomysłem, aż do momentu, kiedy rozliczają swój projekt. I temu ma służyć powołanie tak zwanego BOP-u, czyli Biura Obsługi Projektów. Druga rzecz, która bardzo mocno wyszła w tej chwili, a którą bardzo chciałbym, żebyśmy jakby zamknęli i wcielili w kolejnym roku, to jest elektroniczny obieg dokumentacji. Dzisiaj rzeczywiście tych dokumentów papierowych, które musimy nosić, zanosić, odnosić, przybijać pieczątki, podpisywać, jest ogrom. I tak jak obiecywałem w trakcie kampanii swojej wyborczej, nie tylko chciałbym zmniejszyć tę liczbę podpisów i pieczątek, ale też sprawić, że wejdziemy w nowy etap tej pracy z dokumentem. Jeżeli nam się to uda, to zniknie wiele obciążeń dla pracowników, ale też pracowników, rozumiem tutaj administracji, to znaczy oni nie będą musieli biegać z tymi wszystkimi dokumentami, one będą przepływać po prostu w naszym systemie. Wdrażamy systemy standardowe, to jest EZD przede wszystkim, elektroniczne zarządzanie dokumentacją, ale także wewnętrzny obieg elektroniczny dokumentów. Idąc dalej, bardzo ważne dla nas jest też wprowadzenie tych efektów uczelni badawczej, o której bardzo często się pytacie. Za chwilę ruszy duży konkurs na tak zwane inkubatory doskonałości naukowej. Już jesteśmy po ostatnich konsultacjach, dokumentach. Inkubatory przekształcą się z biegiem czasu w centra badawcze, które będą doskonalić te elementy, te sfery naszych badań, które nie są jeszcze odpowiednio umiędzynarodowione, ale ja bym chciał, żeby takich centrów było więcej, to znaczy, żeby one stały się wzorem dla powstawania takich jednostek, gdzie rzeczywiście specjalistyczne, ale bardzo umiędzynarodowione, wysokiej jakości badania są prowadzone. Chciałbym też już, bo ja mogę dużo, tak, ale nie chciałbym tutaj dominować, chciałbym też, żebyśmy przeprowadzili na pewno na początku w niewielkim zakresie, ale jednak budżet partycypacyjny, to znaczy, żebyśmy dali możliwość decydowania naszym pracownikom o pewnej części budżetu, o ich zainwestowaniu, nie wiem, w trawniki, w drzewa, w kwiaty, w ławki, w cokolwiek, tak żeby każdy mógł na uniwersytecie poczuć, że jednak od niego zależy też, jak jego rzeczywistość wokół niego wygląda, że nie tylko kwestia grantów, nie tylko badań, ale też takie rzeczy, które pozwalają poczuć się, że to jest mój uniwersytet, że ja jestem tutaj u siebie. Dwie ostatnie rzeczy, umiędzynarodowienie, to jest duży problem teraz, ponieważ zakładaliśmy, że to umiędzynarodowienie będzie opierać się zawsze na wyjazdach i przyjazdach. W tej chwili musimy myśleć o tym, jak to umiędzynarodowienie ma funkcjonować także w tym okresie, kiedy wyjazdów, przyjazdów za dużo nie będzie. Wszyscy liczymy na szczepionki, ale na ile to przyspieszy ten proces powrotu do takiego normalnego obiegu naukowego, ciężko powiedzieć. Ja raczej nastawiam się, że pierwszy semestr dalej będzie zdalny, więc tutaj dużo rzeczy jeszcze jest przed nami w tym zakresie.
No i wreszcie rzecz bardzo duża, bardzo duży problem, nad którym pani prorektor Bugla-Płoskońska pracuje, to znaczy zmiana charakteru edukacji, podniesienie przede wszystkim aspektu jakościowego, bezpośredniego kontaktu ze studentami, czyli to wszystko, co określamy jako tutoring, nowe programy studiów, takie, które będą nakierowane jeszcze bardziej na rozwijanie indywidualnych potrzeb badawczych poszczególnych studentów. Krótko mówiąc, przyszły rok ma być rokiem, w którym realizujemy dążenie do stania się uniwersytetem badawczym i to jest ten zasadniczy cel, który chciałbym realizować przez kolejne lata.
No wbiję jeszcze kij w mrowisko, bo pytania nie ustają o Gazetę Polską, ale także w kontekście też nowej stosunkowo funkcji, jakim jest rzecznik równego traktowania, rzecznik antydyskryminacyjny.
No, oczywiście. Mhm. Mhm.
Niektórzy odbierają to z jednej strony zaprowadzenie takiej prenumeraty, które bywa odbierane jako legitymizacja tego tytułu, jako sprzeczne z istnieniem funkcji rzecznika antydyskryminacyjnego.
Mhm. No to znaczy ja tego absolutnie w żadnym wypadku nie widzę jako sprzecznego. Z panem Łukaszem, z panem mecenasem Prusem spotykam się w zasadzie raz na tydzień, maksymalnie raz na 2 tygodnie i wiele rzeczy załatwiamy. Jest on bardzo aktywny i bardzo pomaga nam na uniwersytecie. Nie znam osoby, która byłaby bardziej oddana tej funkcji, którą przyjęła, więc to kompletnie nie widzę tutaj jakiegoś związku. Doprecyzujmy też, że uniwersytet nie prenumerował tej gazety, nie poniósł żadnych kosztów i nie zamierzał ponosić żadnych kosztów. Natomiast to działanie miało pokazać inną stronę dziennikarstwa niż tą, którą zaproponowaliśmy w pierwszym rzucie, czyli w tym przypadku Gazetę Wyborczą. Ciężko mi ponosić odpowiedzialność, powiem szczerze, za treści, które tej gazecie zdarzają się publikować i przyznaję, że no nie wiem, co mam z tym fantem zrobić. Zamknęliśmy temat. Jeżeli wywołuje on tak wielkie emocje, to znaczy, że rzeczywiście źle przygotowaliśmy tą akcję. Okej, przepraszam za to. Postaramy się szerzej to konsultować. No i tyle. Natomiast ja cały czas nie mogę oprzeć się temu wrażeniu, że jednak powinniśmy się lepiej rozumieć, to znaczy mieć do siebie też zaufanie. Na pewno uniwersytet nie promuje zachowań, które miałyby degradować kogokolwiek. W naszej bibliotece mamy bardzo różne rzeczy i naprawdę nie wyobrażam sobie, że dożyję czasów, w których będziemy musieli usuwać coś z biblioteki, bo jego treści są negatywne i negatywnie też przez nas oceniane, ale to są zapisy kultury. No tak funkcjonuje świat.
Mówił Pan o tych gorących emocjach. No zbliżają się święta, chociaż <laughs> święta bywają czasem silnych emocji, ale one dotyczą już innych rzeczy, na przykład farszu do uszek albo czegoś. Natomiast generalnie zazwyczaj jednak sprzyjają temu, żeby te emocje wygasić i przekierować na jakieś bardziej pozytywne. Mam nadzieję, że tak będzie i chyba, ponieważ jakiś czas się nie zobaczymy, no to panie rektorze, czego Pan życzy naszej wspólnocie na ten czas?
Ja myślę, że przede wszystkim zdrowia, bo cokolwiek byśmy w danym momencie, o cokolwiek nie bylibyśmy źli, zdenerwowani, o cokolwiek byśmy się nie spierali, to możemy to robić dlatego, że jesteśmy zdrowi. Możemy to robić też dlatego, że jesteśmy razem, bo jeżeli się spieramy, to znaczy, że chcemy być ze sobą, chcemy jednak dyskutować i chcemy, żebyśmy razem pewną wizję tej wspólnoty podzielali. Ja oczywiście prywatnie życzyłbym sobie też, żebyśmy mogli jak najszybciej spotkać się już nie wirtualnie, tylko tak realistycznie, bo wtedy lepiej się dyskutuje i lepiej można też tą drugą osobę zrozumieć. Brak tego kontaktu czasami nakręca te emocje, których potem żałujemy bardzo często. Natomiast dla mojej wspólnoty, kurczę, no ja mam dobrą wspólnotę. Naprawdę mam fajnych ludzi, świetnych studentów, bardzo dobrych pracowników. Życzyłbym im tego, czego oni pewnie sobie też życzą, to znaczy spokoju, możliwości prowadzenia badań, realizowania siebie w pracy, fajnego studiowania, super zabawy, tysiące tych rzeczy, za którymi wszyscy tęsknimy, ale które mam nadzieję uda nam się w przyszłym roku zrealizować. Zdrowia przede wszystkim.
Więc zobaczymy się już pewnie w przyszłym roku. Miejmy nadzieję, że przynajmniej od tej strony covidowej będzie lepszy niż ten. Dziękujemy Państwu na dziś. Do zobaczenia już najwcześniej chyba 8 stycznia.
Chyba tak. Do widzenia Państwu i jeszcze raz zdrowia. Uważajcie na siebie.
Wszystkiego dobrego.